I to mnie przeraża. To jest zmarnowałem życie. Mówiono ludzie rzucanie, o rzucaniu pereł przed wieprze, prawda? Yy, nieszczęsnych to dla ludzi głos i język trudzi. To, co mówiłem przez pięćdziesiąt lat, po prostu spływa jak woda po kaczce i ci, co rządzą, robią dalej swoje. My zasady, którą w liście do syna napisał kanclerz Oxenstierna, który powiedział, nie masz pojęcia, mój synu, jak małą ilością mądrości ten świat jest rządzony. No i ja patrzę na to, co się dzieje i no, nie wiem, co, co w tej chwili powinienem zrobić. Nic nie uratowało Polski, Polski przedrozbiorowej, prawda? Pewnie ludzie próbowali ją reformować i nic z tego nie wyszło. Prawda? Byli ludzie, którzy próbowali Ateny reformować, też nic z tego nie wyszło. Ale powtarzam, to wszystko spływa jak woda po kaczce. Ludzie nie mają żadnego wykształcenia klasycznego, nie wiedzą, co to były Ateny, prawda? O co chodziło w tych Atenach. Ludzie nie wiedzą, co to była Rzeczpospolita, prawda? Nie mają żadnej wiedzy. I ciężko z tymi ludźmi po prostu rozmawiać. Natomiast naprawienie demoralizacji społecznej, naprawienie tego, że ludzie uważają, że im się należy, że dzisiaj całe wsie, proszę pana, nic nie robią, żyjąc z zasiłku, a jeżeli im spróbowało ich, ich, im to odebrać, to wezmą kłonicę, zrobią marsz na Warszawę, no to to jest tragedia. Widzi pan, dawniej bywało tak, że były zdegenerowani ludzie rządzący. Arystokracja francuska była zdegenerowana, ale ją wymordowano i przyszli na jej miejsce ludzie mniej zdegenerowani. Natomiast dzisiaj zdemoralizowana jest cała ludzkość. Prawda? Zboczenia seksualne dotyczą nie, nie arystokracji, ale już prostego ludu. I nie wiem, gdzie jest rezerwuar, prawda? Gdzie jest ten rezerwuar, który może zastąpić zdegenerowane elity. No przyjdą muzułmanie, przejmą to wszystko.